Który został zwycięzcą grupy młodszej, prosimy o poczekanie na swojego konkurenta z grupy starszej. A do ringu prosimy do ringu prosimy grupę starszą, finalistów grupy starszej konkursu Młodego Prezentera.
No bo ocenia się tego, ocenia się handling.
Przed nami czwórka finalistów grupy starszej. Ja rozumiem, że Państwu jest bardzo gorąco, ale może warto wykrzesać z siebie trochę siły i nagrodzić brawami finalistów.
I to był Pix.